Witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że część z Was zasubskrybowało mój kanał i polubiło mnie, za co Wam serdecznie dziękuję. Dzisiaj, e, z tego co zaobserwowałam, e, bardzo wielu z Was e, ogląda moje zdobycze z karbutów, z flomarków, z targów staroci. Dziękuję Wam za to, że wzbudziłam takie zainteresowanie i dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić e, moimi skarbami, czyli kilkoma obrazami i srebrami zdobytymi e, w Polsce, w Anglii i w Niemczech. E, bardzo serdecznie Was zapraszam i zaczynamy od y, bodajże Charity z Weymouth. Dwa obrazy będące częścią kolekcji czterech pór roku. Tutaj mamy zimę i bodajże lato, ewentualnie jesień. Oczywiście mamy tutaj tabliczkę znamionową. Są to skarby zdobyte bodajże za dwa funty, dwa i pół funta, tak mi się wydaje z tego co pamiętam. Obrazy te przyjechały ze mną z Weymouth. Kolejne skarby to są drewniane anioły. Anioły te pochodzą jak gdyby z części pewnej kolekcji, wszystkie wykonane są z drewna. Zobaczcie. Wszystkie wykonane są z drewna i wydaje mi się, że były być może mm, częścią jakiejś większej kolekcji. Kolejny to, to jest obraz z okresu międzywojennego, zdobyty z jakiejś piwnicy u ludzi, który, którzy w ogóle nie byli zainteresowani tym obrazem. Następne, następne dwa obrazy, również malowane, przywiezione z Anglii, również z Charity z Weymouth.
Bardzo interesujące. A tutaj, kochani, mój skarb. Jak widzicie, jest to obraz Moneta. Monet namalował tutaj swoją żonę z, oczywiście jest to reprodukcja, ale jest to obraz olejny. Jest, jest to jego żona, czyli kobieta z parasolką i jego syn. Wierna kopia, naprawdę genialny obraz zdobyty na Flomarku, Flomarku w Norymberdze. Koszt tego obrazu to było trzydzieści euro. Obraz jest sporych rozmiarów, ale naprawdę zawsze moim marzeniem był Monet i posiadanie kopii sprawia mi naprawdę wiele radości. Kolejnym takim cudownym nabytkiem jest też klosz do lampy mniejszej. Jest to również szkło witrażowe zdobyty w, w Anglii na takim okazjonalnym karbutsie z powodu jakiegoś tam święta angielskiego. Ludzie po prostu wyprzedawali swoje, swoje niby niepotrzebne skarby. Dla mnie jest to rzecz piękna. Zobaczcie, jak jest pięknie wykonany ten klosz. No, szkło witrażowe, ręczna praca, przecudne. Tutaj mamy komplet sześciu filiżan, sześciu szklanek, z których korzystam z moją mamą na co dzień. Jest sześć podstawek, sześć uchwytów i pla-, blat, tablet, że tak powiem, do, do przenoszenia, chociaż u mnie to stoi wszystko razem i korzystamy w każdej chwili, kiedy, kiedy zaparzamy czy herbatę, czy kawę, bo używamy tego kompletu na co dzień. Kolejny skarb to jest również skarb angielski, srebrne naczynia, bardzo stare. Przypuszczam, że z ubiegłego wieku nawet na pewno. Pięknie, Pięknie zdobiony, srebrny imbryk, do tego mlecznik i albo cukiernica, albo bombonierka. Kolejnym skarbem, który chciałabym Wam pokazać, jest cukiernica w kształcie jabłka na pięknej srebrnej tacy. Oczywiście dwa razy w roku czyszczę moje srebra. Robię to bardzo, bardzo szybko w, w roztworze soli, gorącej wody i folii aluminiowej. Wszystko natychmiast robi się jasne i jak nowe. Czyli zobaczcie, jak wygląda ta cukiernica. E, Tutaj ostatnia moja zdobycz podczas pobytu u mojego syna w Anglii. Zdobyłam na tacy, na srebrnej tacy piękny mlecznik. Zobaczcie, piękną cukiernicę i dzbanek. Oczywiście, tak jak mówiłam, wszystkie rzeczy, które zdobywam, są w stanie idealnym. Eee, dwa razy w roku czyszczę te moje przedmioty, ale tak jak mówiłam, to jest srebro. Natomiast z platerów, z platerów jest to e, e, naczynie kryształowe do, e, do układania kwiatów. Często korzystam z, kiedy zdobywam na przykład jakieś krótsze rośliny, robię dekoracje na stół. I jak widzicie, reklamowany przeze mnie ręcznie robiony obrus już leży u mnie na stole, zdobyte na Flomarku. A wracając, kochani, do platerów, to jeszcze mamy tutaj dwa świeczniki, też zdobyte ostatnio na, na platerowanej tacy. Wracając do srebra, kochani, kielichy. Kiedyś myślałam, że srebrne kielichy, kielichy, srebrne i złocone kielichy to są tylko w kościele, ale yy, przekonałam się, że yy, odwiedzając Anglię co jakiś czas yy, mogę zdobyć yy, rzeczy, które są naprawdę piękne, wyjątkowo pięknie zdobione. Zobaczcie nóżki yy, tych kielichów.
Nie wiem, czy wyostrzyłam, tak. E, zobaczcie, jakie są piękne. Jak wiecie, picie ze srebrnych naczyń lub srebrzonych jest bardzo dla nas zdrowe, e, ze względu na to, że jednak srebro dezynfekuje naszą jamę ustną bardziej niż, niż porcelana i bardziej niż szkło. Kiedyś na dworach królewskich jedzono właśnie ze srebrnych lub srebrzonych naczyń i było to na pewno zdrowe. Jedzenie też srebrnymi sztućcami bardzo dobrze wpływa na zdrowie. Kochani, i tutaj kolejny, kolejny skarb. Ostatnio podczas wizyty w Anglii zakupiłam tą solniczkę. Jest to solniczka kryształowa, jak widzicie, używana na co dzień, ale to takie malutkie cacuszko. Tutaj dalszy ciąg kieliszków, zobaczcie, to są do, do, do innych trunków. I powiem Wam, że w momencie, kiedy przyjmuję gości i podaję na, kiedy jest zastawa z pięknej porcelany, kiedy są srebrne kielichy, to naprawdę ten stół jest elegancki, ten stół jest wyjątkowy, niepospolity, a takie spotkanie, takie spotkania nabierają wyrazu i są zdecydowanie inne. Tutaj macie również piękne zdobienia. Są to winogrona i liście winogron. Tych kielichów jest również sześć. Tutaj pokazuję Wam tylko część tej kolekcji, bo oczywiście nie zmieściłaby się na tym moim stole. A tutaj jeszcze cacuszko. Zobaczcie, co zdobyłam, będąc w Anglii ostatnio. To jest oczywiście prezent od mojego syna, zdobyty w charity, kobiety nad jeziorem. Nie wiem, drży, drży mi, drży mi ręka, ale chciałabym to wyostrzyć. Ale to jest część kolekcji. Bardzo, bardzo piękny, bardzo piękna miniatura.
E, pięknie zdobiona. Mam nadzieję, że wpadną mi w ręce jeszcze inne elementy tej kolekcji. Także widzicie, kochani, e, e, razem z moim kotem, razem z moim kotem mamy dzisiaj miły wieczór z Wami. Zobaczcie, jak pięknie śpi to kociątko. Jak jest słodkie. I jak mu dobrze wśród tych pięknych rzeczy, wśród tych pięknych przedmiotów. E, żegnam Was, kochani. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobały Wam się moje skarby. I jak zwykle przy okazji wyjęcia wyczyszczę sobie srebra. Natomiast chciałabym się z Wami podzielić pięknem, pięknem tych starych rzeczy i przekonać Was, że nie to, co piękne i nowe i drogie w sklepach, ale to, co piękne, stare i wyjątkowe. Wyjątkowo nakryty stół. Mam nadzieję, że podzielę się z Wami w przyszłości różnicą w nakryciu stołu przypadkowymi naczyniami, a udekorowany stół z piękną zastawą srebrą, srebrną i porcelanową, z kryształowymi elementami, to naprawdę pełna elegancja i szyk. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że będziemy się spotykać częściej i będziecie z chęcią oglądać moje kolejne filmy, nie tylko o starociach, chociaż również. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego oglądania.